Yo, siemanko, widzę z tej strony Robert. I dzisiaj Teatr Super Thingsów, więc lecimy do
No to świetnie, a czy można wiedzieć, co to jest?
Tej informacji niestety nie mogę podać. Takie jest w Polsce prawo. Czy moglibyśmy umówić się na początek przyszłego tygodnia?
Jasne, oczywiście.
Truskawka. Robimy ścianę, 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 sufit. Dobra, będę sobie to miaskać.
Proszę. Cześć, Ola. Co tam ciekawego? No w miarę w porządku. No to fajnie. O Marka? Dojrzewanie, nie o wszystkim chce mi mówić. Żeby tylko nie zacząć się wykręcać takich numerów jak mój Mariusz. Ojca mi brakuje i bardzo to czuję. Może powinnaś wyjść za mąż. Najpierw trzeba mieć za kogo. Ale nieważne, sprawę mam. Jak nie urlop chodzi, tak? Nic z tych rzeczy. Chodzi o Szymona. Mam pewne podejrzenia.
Banany! Bana, a nasza, nasza. No ty chyba sobie żartujesz.
Funkcjonariusze ruszają na służbę. Dziś towarzyszy patrolowi numer 7 w składzie sierżant Aleksandra Wysocka oraz starszy aspirant Borys Jóźwiak.
Au. Banana, banana. Wy.
Co ty dzisiaj taka bojowa? Stało się coś?
Później ci powiem.
No, nie dość, że bojowa, to jeszcze tajemnicza. No, gorzej być nie może.
Fajny aspirant. Jóźwiak, ty mi tutaj kitów nie wciskaj, że nie lubisz tajemniczych kobiet. Podobno 70% mężczyzn na pierwszym miejscu u kobiet stawia właśnie tajemniczość.
Mhm. No ja na pierwszym miejscu stawiam Lubię.
Ty, Robert Bankara zostawić subskrypcję czerwony i łapkę w górę.
Czyli tą moją tajemniczością to...
Cześć. Tak, każdy.
No wiesz, chyba że masz tajemniczo, mówię do mnie.
Natychmiast. Lecimy do banany, do truskawki.
07, zgłaszam się. Mówi strażnik Kaliska 7 B.
O, cześć. Zbieram truskawki.
Czy wiemy coś więcej?
Dzięki, pa.
Czy sprawcy jeszcze są na miejscu, czy już uciekli? Jakieś konkretne informacje?
Nie, nic nie wiadomo, była roztrzęsiona. Po prostu jedźcie tam.
Okej, przyjąłem bez odbioru, jedziemy.
Proszę. Tak to wygląda. Bardzo się przestraszyłam, jak to zobaczyłam. A czy były w ostatnim czasie jakieś włamania w okolicy? Wiadomo coś pani o tym? Nie, to spokojna okolica.
No, nie zauważyła pani niczego dziwnego?
Hadzia, hadzia, hadzia.
Nie wiem, że ktoś na przykład obserwował dom?
Siu, wieża
Nie, raczej nie.
A co zginęło?
Wieża pączków!
Ponieważ i biżuteria, i gotówka zostały nieruszone. Jedyne, co zginęło, to mój album ze zdjęciami i maskotka z dzieciństwa.
Rozwalić
Ja się obawiam, że to może być jakiś psychopata.
Rozwaliłam pół. Teraz cześć.
Psychopata? Naraziła się pani komuś? Nie, ale czy zamierzacie to zbagatelizować, bo nie zginęło nic cennego? Nie, nie, spokojnie. Chcieliśmy teraz jeszcze porozmawiać z sąsiadami, a potem jeszcze do pani wrócimy. Dobrze?
Maskotka i zdjęcia. No to dosyć dziwny koziej słup. No ale doszło do włamania, to już była sprawa dla nas.
Ja tam nic nie widziałam, ale sądzę, że ona się doigrała.
A dlaczego pani twierdzi, że mogła się doigrać?
I już się.
No bo wie pan, do pracy na noc chodzi.
Dobrze, to tu ściankę.
Umalowana. Tak jest. No to gdzie ona pracuje? Na co pani sugeruje?
Ściankę do zdjęć i dużo rzeczy.
No, że za pieniądze do klubów chodzi. Ta obalała.
Twierdzi pani, że pani Magda jest prostytutką?
Ja nic nie twierdzę, ja tylko mówię, co widziałam.
To pewnie te narkomani się włamali.
Jakie narkomany?
Tutaj
Ja tu już kilka razy widziałem takiego chłopczyka, co się pałętał, przez okno zaglądał, raz go nawet pogoniłem.
były ściankę do zdjęć.
Ślady na gębie.
Dobra.
To pewnie ćpacz.
Dobra, zrobiona małpka.
Nie Magda i sąsiedzi, nie? Zawsze człowiekowi obsmarują tyłek. Ale dzięki temu mieliśmy ślady i wiedzieliśmy, że kolejna rozmowa z panią Magdą przybliży nas do sedna. Mogę pani zadać osobiste pytanie?
Ścianka do zdjęć.
Tak?
Gdzie pani pracuje?
Podejrzewam, że to jest
Uczciwie pracuję jako tancerka. A gdzie, jeżeli można spytać? W klubie nocnym.
Zamknął się, ale na szczęście mnie
A co, to zakazane? Nie, oczywiście, że nie. Może klub ma teraz jakieś problemy.
wspinam się i rozwalam pół, pół i pół.
Często takimi miejscami interesują się grupy przestępcze i zastraszają pracowników.
Dobra.
Nie, na pewno nie. Chociaż Chociaż co? Przyszedł mi na myśl pewien człowiek. Zazwyczaj przychodzi na moje tańce, ubrany w bluzie, w kapturze, taki mroczny gość.
A po przerwie, czy podejrzany fotograf odpowiada za włamanie do domu tancerki?
A co pan robił dzisiaj w nocy?
Toster, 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 toster. Robimy toster.
To żart?
Toster.
Trudna rozmowa Oli z prokuratorem Zielińskim.
Pani sobie ze mnie stroi żarty.
Nie, sobie żadnych żartów.
Proszę! Cholera, nie przerywać. Co jest? Ściąga pani prokuratora na komendę? On gada jakieś banialuki. Nie podoba się już pani praca w policji?
Młody filmowiec pomaga w rozwiązaniu sprawy podejrzanych mechaników.
No wcześniej jak naprawiali inny samochód, to też ich nagrywałem, no.
Oni naprawiali inny samochód i masz to nagrane? Pokażesz?
Tak, jasne.
Przytniemy to. O, ale przycięte, pa. O nie, jakie przycięte, trzeba to taśmę skleić. Dobra, już zrobione.
Początek. Teraz do wygrania 80 milionów złotych. Eurojackpot. Doświadczaj więcej.
Wyselekcjonowane ziemniaki. Starannie dobrane przyprawy.
Mu, mu, jestem kapitan, mu, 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 mu.
Stwórzmy nasz najlepszy Old Spice w historii.
Aaaa!
Pomysły? Większa ochrona! Więcej mocy minerałów! Mniej zapachu? Źle. Więcej zapachu. Udało się! To nasz najlepszy Old Spice w historii. Nie dostaniesz jej z powrotem.
Co to jest? To idealna para Lenor i więcej zapachu, który tak kochasz.
8, 3, 2, 3, 3, A, R, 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 K, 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 K.
Płyn do płukania i dodaj perełki do słodkich zapachów. Czuję się świetnie, gdy otula mnie Lenor. Odczuwasz nowość, jakbyś kierowała ruchem lotniczym? Weź Magnum B6 Forte. Legalnie suplement. W opakowaniu na miesięczną kurację.
Ile? O, 2,5 kilo
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzowi lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża zdrowiu.
siły i 3 szybkość. I 3 kilo szybkości.
Dlatego za granicą wygodnie płacę kartą z tanim przewalutowaniem. Kupuję mądrze dzięki dopasowanym do mnie ofertom. A za wybrane zakupy online dostaję zwrot części wydatków.
O, teraz to.
Innowacyjna apka Banku Millennium zawsze za mną nadąża. A prowadzenie konta mam za 0 zł.
Teraz jest 9 szybkości i 7 siły kilo. Widzowie, przerwa w... A, widzowie.
100% lekka, gęsta, 100% tradycyjna.
Po przerwie.
Taka jest śmietana łatwa. Dodaję ją do swoich potraw, jeśli chcesz gotować na 100%.
Widzowie.
Porcje praktyczne smaczna,
To niestety czego mamy będzie coś jeszcze. Widzicie tego balon boksera? Znaczy balon. Znaczy pamiętam. El Punch, o, widzicie El Puncha? To on wam każe zostawić łapkę. Tak, Robert, dziękuję. Każę wam zostawić łapkę w górę i trochę capików, niech sobie i lajków i wyświetlili. Tak, to też ja każę, więc chyba
Prawdziwą przygodę.
do o 18 będzie film. Nie wiem, czy przypominałam wam już na starcie, ale o 18 będzie film, bo dzisiaj na trening jadę, więc
Twoja wątroba szwankuje.
do 18.